Położenie przysadki i szyszynki.
Corpus callosum.
Ciało modzelowate.
Corpus callosum.
Commissura anterior.
Spoidło przednie.
Anterior commissure.
Chiasma opticum.
Skrzyżowanie wzrokowe.
Optic chiasm.
Recessus infundibuli.
Zachyłek lejka.
Infundibular recess.
Infundibulum.
Stożek tętniczy, lejek.
Infundibulum.
Lobus anterior.
Płat przedni.
Anterior lobe.
Lobus posterior.
Płat tylny.
Posterior lobe.
Hypophysis. Concha nasalis superior.
Małżowina nosowa górna.
Superior nasal concha.
Concha nasalis media.
Małżowina nosowa środkowa.
Middle nasal concha.
Concha nasalis inferior.
Małżowina nosowa dolna.
Inferior nasal concha.
Meatus nasopharyngeus.
Przewód nosowo-gardłowy.
Nasopharyngeal meatus.
Ostium pharyngeum tubae.
Ujście gardłowe trąbki.
Pharyngeal opening of tube.
Pons.
Most.
Pons.
Sinus sphenoidalis.
Zatoka klinowa.
Sphenoidal sinus.
Corpus mamillare.
Ciało suteczkowate.
Mammillary body.
Colliculus inferior.
Wzgórek dolny.
Inferior colliculus.
Colliculus superior.
Wzgórek górny.
Superior colliculus.
Commissura posterior.
Spoidło tylne.
Posterior commissure.
Corpus pineale.
Szyszynka.
Pineal body.
Recessus pinealis.
Zachyłek szyszynkowy.
Pineal recess.
Commissura habenularum.
Spoidło uzdeczek.
Habenular commissure.